Cześć, jestem Konrad i facylituję dialogi w Fundacji Nowej Wspólnoty. Facylituję, czyli prowadzę i ułatwiam ludziom porozumiewanie się. Dialogi to są takie spotkania, gdzie osoby o różnych poglądach mają okazję z jednej strony pokazać swoją perspektywę, ale też przyjrzeć się i posłuchać perspektywy innych osób. Kiedy za naszą wschodnią granicą rozpoczęła się wojna, dużo w kraju i fundacji mówiliśmy o bezpieczeństwie Polski. Pojawiły się różne pomysły, m.in. powrót do powszechnej służby wojskowej. Byliśmy bardzo ciekawi, co o tym pomyśle myślą Polki i Polacy, dlatego zaprosiliśmy 14 osób na dialog o tytule Służba wojskowa, wybór czy obowiązek. Grupa podzieliła się na dwa obozy. Jeden z nich uważał, że powinniśmy powrócić do powszechnego obowiązku służby wojskowej. Drugi obóz uważał, że to powinien być indywidualny wybór, a nie przymus.
Ja sam się uważam za normalnego patriotę polskiego. Natomiast no, myślę, że ta obowiązkowa służba to jest po prostu już tak na tyle przeżytek, że powinna być wycofana.
Ciekawy był rozkład poglądów w kontekście płci, ponieważ na dialogu spotkało się 7 kobiet i 7 mężczyzn. Większość pań była za przywróceniem obowiązkowej służby wojskowej, a panowie wręcz przeciwnie.
Widzę ewidentnie, że kobiety mają zupełnie inne podejście i zupełnie inne spojrzenie niż faceci. Mam takie wrażenie, że kobiety patrzą na służbę wojskową jako survivalową wycieczkę 9-miesięczną, a faceci patrzą na to jako po prostu rodzaj zniewolenia.
Takim tematem, który mnie mocno frustruje, jest to, że obowiązkowa służba wojskowa jest bardzo nierówna. I okej, rozumiem totalnie argument tego, że ktoś podniesie karabin, a ja może nie, ale no, tak jak też wielokrotnie to było mówione, służba wojskowa to nie tylko bieganie z karabinem, ale też wiele innych rzeczy, które nie wymagają tak dużej siły fizycznej. I mam takie poczucie, że bez względu na to, czy ta służba jest, czy te komisje wojskowe są, czy nie, chciałabym, żeby to było równe. Jeżeli te komisje wojskowe są dla chłopaków, to nie widzę powodu, dlaczego ja jej nie miałam.
Chociaż uczestnicy nie byli w stanie zgodzić się co do zasadności obowiązkowej służby wojskowej, to wszyscy byli zgodni, że nie wolno romantyzować wojny.
Tutaj padło takie pojęcie, że patrzymy na patriotyzm, ojczyznę w sposób i wojnę w sposób bardzo romantyczny. Ja bym powiedział, że Netflixowy wręcz, że ludzie nie mają świadomości rzeczywiście, czym jest wojna i czym są sytuacje kryzysowe. Nie?
Że po prostu w Polsce mam taką właśnie bardzo dużą kulturę takiego wychwalania umierania i mam takie poczucie, że to jest po prostu mało efektywne i że bardzo wiele konfliktów i problemów dałoby się właśnie rozwiązywać nie takimi wielkimi postawami, tylko taką bardzo, bardzo prostą pracą, tym, że na co dzień dobrze wykonujemy swoje obowiązki w miejscach pracy, tym, że jesteśmy uczciwi wobec ludzi. Mam wrażenie, że to jest dużo większy patriotyzm niż takie wielkie romantyczne uniesienia.
Wszyscy mówili też o zagrożeniu wojną i o swoich obawach, że może się przenieść także do Polski.
Więc nie jest to kwestia bycia zagrożoną, tylko kwestia, żeby zapobiec w ogóle temu samemu przeczuciu.
Kiedy moi przyjaciele, chłopcy, wiadomo, mieli czas na powołania do komisji wojskowej, przypadał na moment, kiedy rozpoczęła się wojna w Ukrainie. No i to było takie o tyle ciekawe doświadczenie, że normalnie te komisje zawsze jakoś tam przychodziły, każdy chłopak je miał i tyle. No a przez to, że to się bardzo zbiegło w czasie, no to był to temat wśród znajomych taki bardzo, bardzo trudny. Też na przykład wiem, że dużo par o tym rozmawiało, co by się stało, jeżeli front przesunąłby się do Polski, co chcą robić i to przestało być bardzo namacalne. I z jakiegoś takiego tematu, który zawsze gdzieś tam wisi, to po prostu naprawdę jako młodzi ludzie zaczęliśmy się zastanawiać, okej, jaki mamy plan, jeżeli to się wydarzy.
Rozmowy takie jak ta bywają trudne. Żeby ci je ułatwić, przygotowaliśmy krótką instrukcję. Jeśli chcesz poznać szczegóły, zapraszamy na www.polskidialog.pl. Powodzenia!